Te dwie przyjaciółki mają różne gusta. Jedna uwielbia hip-hop, a druga balet i muzykę klasyczną. Jak one się dogadują? Zobacz filmik od Lalilu i przekonaj się! Przyszła gwiazda hip-hopu jest na scenie. Potrzebuje odpowiedniego stroju. Top i dresy są idealnym wyborem. Ozdób spodnie paskami z siatkowego materiału i zawiąż sznurek w pasie. Neonowy przycięty top z rękawami pomaga jej wyróżnić się z tłumu. Dodaj logo firmy. Zrób zielone kolanówki. Wytnij prostokątny kawałek z bandany. Złóż w ten sposób, żeby zrobić przepaskę. Hailey nosi złote kolczyki koła i łańcuszek. Pomaluj znaczek dolara na złoto. Przyniosłam ci jeszcze jeden łańcuszek. Super, załóżmy go. Nasza hip-hopowa diwa uwielbia swój nowy wygląd. Hailey uwielbia deskorolkę. O, to moi przyjaciele. Cześć koledzy. Do zobaczenia na rap bitwie. Jane jest zupełnie inna niż Hailey. Jest tancerką baletu. Zrób rajstopy z białego tiulu. Zakryj łączenia satynową tasiemką. Odrysuj szablon na kalce. I zrób body. Nie zapomnij o satynowych paskach. Oczywiście, Jane. Ten strój wygląda idealnie. Każda balerina potrzebuje tutu. Zrób ramkę z papieru piankowego. Wytnij otwór na talię. Wciśnij tiul w ten sposób. I przykryj. Przetnij tutu i przymierz do Jane. Uwielbiam moje tutu. Nie mogę się doczekać, żeby je ubrać. Ozdób spódniczkę satynowym paskiem i liliowymi kokardami. Trudno jest tańczyć, gdy ma się długie włosy. Wyczesz włosy i zrób kok.
Ozdób wstążką i małą różą. Wybierz nowe dodatki. Fioletowe kolczyki świetnie pasują do stroju Jane. Sklep z butami Lalilu ma nową kolekcję baletową. Dodaj fioletowe wstążki.
Wow!
Te buty są idealne do tańca. Nasza balerina może wykonywać wszystkie ruchy, kiedy ma je na sobie. Niedługo zostanę prima baleriną. Muszę się nauczyć kilku nowych ruchów. Nie jestem pewna, czy się uda. Zróbmy boomboxa z breloczka. Usuń dodatkowe detale i pomaluj urządzenie na zielono. Podkreśl panel sterowania i rączkę. Ozdób boomboxa wydrukowanym zdjęciem Barbie i ramką z kryształów górskich. Hailey ma tak dużo płyt. Wytnij okręgi z metalicznej tektury. Zrób otwór na środku. Narysuj linię i podpisz ulubione płyty Hailey. Te hip-hopowe bity porwą każdy tłum. Gotowi do tańca? Pokażcie, co potraficie. Piątka, Hailey, rządzisz! Hip-hop można tańczyć wszędzie, ale do baletu potrzebna jest specjalna belka. Pokryj kawałek styropianu tekturą z drewnianym nadrukiem. Pokryj wszystkie boki. Zrobiliśmy drewnianą belkę. Pomaluj drewniane szpikulce na brązowo. Dodaj je do drewnianej ramy i przymocuj poziomy drążek pomiędzy dwoma szynami. Pomaluj je przezroczystym lakierem do paznokci. Balerina musi bardzo dużo ćwiczyć. Musisz dużo pracować, żeby odnieść sukces. Jane uwielbia muzykę klasyczną. Jest szczęśliwa, że może tańczyć i cieszyć się ulubionymi melodiami. Namaluj linię na gumowej piłce, odrysuj je czarnym markerem i dodaj logo NBA. Kiedy Hailey nie tańczy, to gra w koszykówkę. Jest w tym świetna. Hailey jest w dobrej formie.
Tak, prosto w koszu. Zróbmy zabytkowe pudełko na biżuterię. Weź mały zegarek i usuń pasek. Potrzebujemy tylko okrągłej części. Sklej w ten sposób. Posyp lepką warstwę brokatem. Ozdób pudełko wstążkami w ten sposób. Zainstaluj małe lusterko wewnątrz pokrywki. Dodaj figurkę baleriny. Ozdób pudełko kilkoma perłowymi paciorkami. I gotowe! To pudełko tak ładnie gra. Zawsze dostaję kwiaty i prezenty po występach. Ale to jest najlepsze!
Mm.
Odetnij kawałek plastikowej słomki. Zatkaj klockiem Lego. Teraz musimy zrobić zakrętkę. Pokryj plastikowy pierścień przezroczystym kawałkiem. Przyklej etykietkę z numerem. Pomaluj boki metaliczną farbą. Zrób małą kropkę w miejscu, gdzie wylatywałaby farba. Ta farba jest fantastyczna! Nie widać pod nią cegieł. To bardzo ważne dla ulicznego artysty. Hayley uwielbia sztukę uliczną. Ludzie nie powinni płacić, żeby oglądać sztukę. Powinna być za darmo. Nasza balerina pije sok, żeby być zdrowa i w dobrej formie. Przetnij plastikową butelkę. Wygładź krawędzie papierem ściernym. Wypełnij kubek smoothie z buraka i brokuła.
Wow!
Czas na przekąskę. Uwielbiam pić rano smoothie.
Mm.
Do baletu potrzebna jest dobra forma. Przyklej wydrukowany obrazek do palety po cieniach. Zobaczmy, czy dalej mam dobrą wagę. Ojej!
Hmm.
Przyklej wydrukowany obrazek miarki do giętkiego kawałka plastiku. Moje ciało jest idealne. Po co się martwić? Jane i Hayley są najlepszymi przyjaciółkami. Spędzają razem czas w szkole tańca. Obie go uwielbiają. Każda z nich ma swój unikalny styl. Lubią się nim ze sobą dzielić.
Dziewczyny szanują różne style życia. Jaki rodzaj tańca ty wolisz? Daj łapkę w górę, subskrybuj Lalilu i kliknij w dzwonek, by nie przegapić nowych filmików.